siedemnastego października tysiąc siedemset czterdziestego roku kapitan Vitus Bering, duński żeglarz w służbie carskiej, założył osadę, która stała się później jednym z najbardziej odległych i symbolicznych miast imperium, Pietropawłowskiem Kamczackim. Nazwa nie była przypadkowa, pochodziła od dwóch statków jego ekspedycji, Świętego Piotra i Świętego Pawła, które dopłynęły do wybrzeży Kamczatki, kończąc trudny etap żeglugi przez północny Pacyfik. Ten moment był nie tylko narodzinami miasta, ale także jednymi z kamieni milowych w historii rosyjskich wypraw geograficznych i kolonizacji Dalekiego Wschodu. Pietropawłowsk Kamczacki powstał w ramach tak zwanej drugiej ekspedycji kamczackiej, znanej również jako Wielka Ekspedycja Północna. Było to jedno z najbardziej ambitnych przedsięwzięć badawczych osiemnastego wieku. Projekt miał zmapować północne i wschodnie wybrzeże Azji, odnaleźć przejście do Ameryki i potwierdzić, czy kontynenty Azji i Ameryki są połączone lądem. Bering wspólnie z Aleksiejem Czirikowem wyruszył z Ochocka na Kamczatkę, by stamtąd kontynuować badania w kierunku Alaski. Zanim jednak podniósł kotwicę na nieznanych wodach, potrzebował portu i tak właśnie narodził się Pietropawłowsk. Zatoka Awacza, w której osiedlili się członkowie ekspedycji, stanowiła idealne miejsce na budowę portu. Osłonięta od sztormów, głęboka i bezpieczna, pozwalała na zakotwiczenie nawet dużych okrętów. Wokół powstały pierwsze baraki, magazyny, warsztaty, a także domy dla załogi i oficerów. Wkrótce osada stała się nie tylko punktem wypadowym dla wypraw Beringa, ale też stałą bazą morskiej rosyjskiej obecności na Pacyfiku. Choć sam Bering nie dożył powrotu ze swojej ostatniej wyprawy, zmarł w tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym roku na wyspie nazwanej później jego imieniem, to jego dzieło przetrwało, a miasto, które założył, stało się bramą Rosji na ocean. W dziewiętnastym wieku Pietropawłowsk Kamczacki zapisał kolejną chwalebną kartę swojej historii. W czasie wojny krymskiej miasto zostało zaatakowane przez flotę brytyjsko-francuską. Choć siły obrońców były wielokrotnie mniejsze, udało się im odeprzeć napastników. Zwycięstwo to odbiło się szerokim echem w całym imperium. Pietropawłowsk stał się symbolem odwagi i lojalności wobec ojczyzny, a także przykładem, że nawet najbardziej odległa placówka może mieć ogromne znaczenie strategiczne. W kolejnych stuleciach miasto rozwijało się jako ośrodek rybołówstwa, żeglugi i badań naukowych. Położone wśród wulkanów i dzikich krajobrazów Kamczatki, stało się centrum życia regionu i punktem kontaktu między człowiekiem a naturą, a jej najbardziej pierwotnej formie. Dziś Pietropawłowsk Kamczacki, liczący ponad sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, jest nie tylko stolicą kraju kamczackiego, ale także żywym świadectwem epoki odkryć, kiedy geograficzne mapy świata dopiero się zapełniały, a granice ludzkiej odwagi przesuwały się coraz dalej ku nieznanemu. dwieście osiemdziesiąt pięć lat po jego założeniu historia Pietropawłowska przypomina o tym, że cywilizacja rodzi się nie tylko w ciepłych portach i wielkich miastach, ale także tam, gdzie zimny wiatr znad oceanu spotyka ogień wulkanów, a człowiek decyduje się postawić pierwszy znak swojej obecności na krańcu świata.